Witam Was w kolejnym odcinku z nowej serii A co gdyby świat się zmienił i w końcu mam 6589 megabajtów. Znaczy chyba megabajtów, nie wiem, jak to powinno się czytać na pewno, ale w końcu mam więcej. Fajnie. Okej, dobra, przejdźmy. W ostatnim odcinku zmieniło się tyle. Francja zniknęła, Polskie Imperium, Rosja się poddała, Lur się poddał, czy jakby Lur nawet z nikim nie atakował, ale postanowił, że nie chce być na tym świecie. Wietnam zrobił drogę pierwszą i drugą ponumerował nawet, gdzie chce ten, gdzie na początku chce polecieć, a potem gdzie... Nie wiem, czemu on to zaznaczył na mapie, ale tak zrobił. No w ogóle była oczywiście Francja też wysłała bomby na Niemcy, bo on najpierw chciała jeszcze coś się zawalczyć. Po co wam to mówię? Nie wiem, czy tamten film się na pewno przesłał. Oczywiście pewnie jak wy to oglądacie, to tamten film powinien raczej być przesłany, chociaż nikt nie wie, bo to w cały świat idzie. Tak, najpierw było, znaczy to jest dobrze ponumerowane. Najpierw był początek, rok 2052, potem był rok 3000, potem nie było mówione w ogóle, jaki jest rok, znaczy no w tej drugiej części też chyba nie było wiadomo, jaki jest rok, ale no tam ponad tam 3000 się wzrastał. W sumie. I w ogóle świat się zmienił. Potem właśnie był ten, co Wietnam zrobił te drogi, co Francja tam walczyła z tym, w ogóle Polska z Rosją i tak dalej. I teraz czwarta część to jest. Więc mam nadzieję, że wszystko wytłumaczono i że mogę zacząć. A i też w ogóle Polskie Imperium zrobiło mur. <laughs> Tutaj jest. <clears throat> Ale tak, rok 3058, kiedy świat uzyskał nową wyspę, bo ludzie postanowili, że zbudują wyspę, która będzie zrobiona z drewna. I ona jest zrobiona. I ludzie postanowili, że wykopią ziemię, ale postanowili, że zrezygnują z tego planu. <clears throat> Co wyszło na to, że świat naturalnie wytworzył wyspę. Oto uwaga, ona się pojawi. W prawym górnym rogu, myślę, że można tak powiedzieć, macie tą wyspę. No, szczególnie tu. Po prawo jest. I tą wyspę postanowiła zamieszkać Ukraina. I postanowiła, że tam sobie zbuduje stolicę, bo nawet jej nie ma. No, Ukraina wygrała w ogóle konkurencję, rekordy o największą stolicę na świecie. Polskie Imperium po prostu jest centrum tylko. Może większość centrum, ale ta stolica ledwo co się mieści w ogóle na tej wyspie, że jest dobudowane są porty i na tych portach nawet ludzie mieszkają. <clears throat> Przecież to jest nienormalne. No to mają wielką stolicę. No to nieźle. A tymczasem Rolska postanowiła, że jest wkurzona na to, że Ukraina ma największą stolicę na świecie. Bo chciała, żeby Polskie Imperium miało największą stolicę, było największe i tak dalej, i tak dalej. Więc Rolska postanowiła na to, że podbije całą Ukrainę tajemniczą bombą pod nazwą Traktorz LK. O mocy 25 radioaktywności pod napięciem, czyli że to jest 1000 razy silniejsza bomba niż ta bomba, którą kiedyś miała ta, co miała tam 300 radioaktywności. A pod napięciem to jest drugi level tej bomby. Tam, więc jest 100 razy lepsza, a nawet 1000 razy lepsza. I na dodatek, jeśli ją walnąłby, powiedzmy na przykład w stolicę Ukrainy, to by powinna rozwalić Tak, powinna rozwalić całą Ukrainę, wszystkie tereny Rosji, Lura, Hiszpanii, Czacosi, Niemców i też Francji. Oczywiście te kraje są niepodległe, ewentualnie poddane, które się poddały i <laughs> nie istnieją na świecie, tylko po prostu jakby na mapie są skreślone. Powinno zniknąć i jeszcze kawałeczek polskiego imperium. A, no i też USA, kawałeczek USA, kawałek jeszcze Rosjanki, Chinów raczej nie powinno dotknąć i jeszcze Inszaju. Przez dwa oczywiście. Ewentualnie jeszcze może dostać na bombę Indie Szolki mogą dostać. Myślę, że już raczej nikt nie powinien dostać. Więc no jak widzicie, ona pół świata prawie że zniknie, jeśli ona zostanie wysadzona. Więc Rolska postanowiła, że nią wysadzi na właśnie stolicę i zniszczy cały świat prawie. Więc uwaga, uwaga. 3, 4, start! 10, 9, 8, 7. Oczywiście bomba została spowolniona. 6, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bomba była na tyle silna, że świat został zniszczony w taki sposób, bo okazało się, że jednak to jednak nie była prawda. I świat cały zapadł się pod wodę. Wszystko zapadło się pod wodę i nagle pozostał jeden wulkan, który był na tyle farty, na tyle ludzie mieli farta, w ogóle był fart na tym świecie taki, że zrzucony został meteoryt. Oczywiście równocześnie też bomba została, znaczy 5 bomb wysadzonych zostało na poziomie 25 radioaktywności, na pierwszym levelu, czyli że bardzo słabe bomby, ale jak się da ich 5, to razem to da aż 3000 radioaktywności pod napięciem. Wiem, nie wiem, czy takie coś istnieje, ale sam takie wymyśliłem. To jakby to oznacza taką moc. <laughs> Okej.
I to spowodowało, że świat oszalał. Planeta odbiła się 100 milionów kilometrów dalej. Ludzie nie mieli innego wyboru. Musieli znaleźć nową planetę, która jakimś cudem pojawiła się. Na ich oczach, przed nimi pojawiła się normalnie w ułamku sekundy. Cała się pojawiła planeta pod nazwą, ludzie wymyślili jej nazwę Ziemia 2.0. Jak wyglądał świat? Jak wszystko się poruszyło? Dowiecie się teraz. Teraz zapraszam. Ludzie, jak zauważyli ten świat, to wiedzieli, że na nim będzie ciekawie i że będą kraje rozbudowane bardzo fajnie. Postanowili, że zmienią całą mapę, że mapa nie będzie granatowo-biała, tylko będzie kolorowa. Ludzie postanowili, że kraje nie będą nazwane, tylko będą nazwane, ale nie będą nazwane tak jak kiedyś, tylko będą ponumerowane tak jak nigdy w życiu. Na świecie było równe 50 państw, czy jak kto woli, kraj. Wszyscy postanowili, że będą mieli prezydenta, oczywiście tak jak wtedy, ale kraje od 1 do 5, że jedynka, dwójka, trójka, czwórka i piątka będą mieli króla, a szóstka będzie miała królową. A reszta oczywiście będzie miała króla. Znaczy, jakiego króla? Prezydenta. Ale 50, czyli kraj ostatni, też jakby, <laughs> no okej, ostatni, 50, kraj 50 będzie miał ani prezydenta, ani króla, ani królową, tylko gwiazdera. Tak, nowy typ królowania. Gwiazder.
Więc mogę wam przedstawić świat. Właśnie orbita tego świata nadchodzi. Czyli jakby ta orbita jakby no jest tu. Okay. Wszyscy postanowili, że nie będą stolicy robić, dopóki nie pokolorują mapy. Na obecną chwilę stworzyli państwa i rozwijali się. A najszybciej rozwijali się 38. 38 najszybciej się rozwijała. Dostaje punkt. Dostaje pierwszy punkt. A na drugim miejscu najszybszego rozwijania się będzie 39 kraj, a na trzecim miejscu z topki potrójnej topki jest 14. Czyli że 14 państwo jest trzecie w najszybszym rozwijaniu się na świecie. A kraj, który najwolniej się rozwija, jest pod numerem 46. Czyli że tu <laughs> wszystkie kraje, które rozwijają się najszybciej, są w tym terenie. Czemu? Bo ten teren jest najbardziej bogaty i na tym terenie są ludzie, którzy mają największą energię. Kiedy ludzie się rozwinęli do poziomu żelaznych przedmiotów, czyli że tak jak mamy teraz, czyli że żelazne siekiery, żelazne kilofy i tak dalej, i tak dalej, to postanowili, że podzielą świat na części. Czyli że na przykład właśnie 14, 39 i 38 będą w jednym rejonie. Jak to oznaczą? Na srebrno.
Ale niestety nie mieli srebrnego koloru wszyscy. Srebrny kolor mieli tylko ludzie pod numerem 50, 35 i 36. Czemu? Bo w tamtych terenach, czyli że tych, było po prostu ogrom srebra, a w innych krajach w ogóle nie było srebra. Ewidentnie jakieś małe mikroskopijne. Mało. Więc oznaczyli to srebrnym, znaczy srebrnym, szarym, bo każdy miał szarą kredkę. Każdy oczywiście musiał mieć tą mapę, więc... A to jest mapa taka ogólna, światowa. Więc każdy taką samą mapę ma, więc to jest jakby no. Więc widzimy się, jak to wszystko zostanie pokolorowane. Świat został podzielony na regiony. Mam nadzieję, że wszystko wyraźnie widać. A nie, jednak nie został. Dobra, teraz już oficjalnie został cały świat podzielony na regiony. Na przykład region ten jest najbardziej bogaty w srebro. A ten region jest najbardziej bogaty w rozwijanie się. Jest tak szybki, że szok. A na przykład ten rejon jest najbardziej nawodniony. Po prostu jeśli jesteś spragniony w tamtym rejonie, to po prostu za 5 sekund, albo nawet za sekundę już nie jesteś spragniony. Tam jest tyle wody, tam jest tyle wody słodkiej, czyli że takiej, której ludzie mogą pić, dla ludzi woda, że po prostu jest tyle tej wody, że to szok. Każdy by tak chciał. Ale no niestety wody coraz mniej na świecie jest. No niestety. A w tym regionie jest najwięcej skał, kamieni i takich i tym podobnych. Jakichś górzystych terenów, wzgórza. Po prostu są tak bogaci w kamień i kamienne rzeczy, że po prostu to jest chore. A ten rejon jest najbardziej bogaty w diamenty. Tam mają jakieś 30 tysięcy diamentów na rynku. Za niską cenę nawet. Oczywiście każde państwo ma swoją walutę. Ewentualnie każdy rejon ma swoją walutę. A na przykład ten rejon tam, no. Znaczy, czy, nie, dobra, ten. Chyba go jeszcze nie omawiałem. Jest, ewentualnie jeszcze ma drugą statystykę, jest najbardziej bogaty w żelazo. Po prostu mają 100 razy więcej żelaza niż cały świat. Oczywiście cały świat ma żelazo, ale oni mają najwięcej go. Mają jakieś praktycznie też jakieś około 30 tysięcy żelaza na rynku, ale też jeszcze za jeszcze niższą cenę niż diaksyna w innym rejonie. A ten rejon jest najbardziej bogaty w, uwaga, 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 ludzi! Jest tam najwięcej ludzi. W tym rejonie jest około 100 miliardów populacji, po prostu ludzi. A w innych rejonach jest około 60 miliardów, ewentualnie 80, 70 lub 50. A tu jest 100 miliardów, około. Po prostu szok. Totalnie szalone to jest. A co jeśli świat by był ponumerowany, uwaga, uwaga, w małe takie rzeczy, które by były województwami. Tak, przypomniała mi się ta nazwa. I świat by był w końcu rozwinięty. I w końcu by się zaczęła prawdziwa przygoda. Ludzie by walczyły pistoletami, bo serio każdy rejon już ma pistolety i bronie i bomby, więc i każdy oczywiście ma wszystko.
Więc zabieram wam świat <laughs> z orbity, po prostu ten świat się przesunął, leci sobie swoją orbitą, a ja muszę narysować to wszystko. Zajdzie się. Ale nie każdego było stać na takie rzeczy. Więc to jest mapa kraju pod numerem 1. Bo tylko numer 1 na tyle było go stać, żeby zrobić rejony. A reszta nie miała tyle tuszu i w ogóle rysików czy takich tym podobnych rzeczy, żeby po prostu, czy tam atramentu jakiegoś, po prostu żeby to namalować na mapie. Nie każdego było stać na chociaż jedną mapę, więc tylko państwo pod numerem 1 miało takie coś. A, i jeszcze wiem, że jeden <laughs> rejon się tak szybko rozwija, że powinienem to mieć, ale akurat on nie ma dostępu do tego. Również. Wiem, że chyba jeszcze jednego rejonu tam nie powiedziałem, ale on nie ma chyba, on nie ma statystyk żadnych, więc ludzie nie wiedzieli, co mają zrobić. Postanowili, że będą po prostu przechodzić wielką wyprawę do właśnie tamtego państwa, żeby mieć tą mapę. Żeby każdy jeden człowiek miał tą mapę, bo w tamtym państwie jest ich dużo, więc dla każdego powinno starczyć. Przynajmniej chociaż dla najważniejszych ludzi, czyli że prezydentów, gwiazdorów, królów albo królowej. Zależy, jakie to jest państwo. Oczywiście numerki zniknęły, więc już numerków nie zobaczymy, jakie to są numerki, ale najwyżej sobie ten film od początku zobaczycie, jak to wyglądało. Albo to zapamiętacie, albo zrobicie jakiś screenshot czy coś. Myślę, że jest to do ogarnięcia. Nawet to wydrukować jakoś.
Więc wszyscy postanowili, że jeszcze nie będą brać mapy, ale będą nocować u nich, bo ta mapa jeszcze nie była dokończona. Na obecną chwilę to wygląda tak. Żałośnie. Żałośnie. A jeszcze to muszę dorobić. Ale. A w ogóle jest takie ale jest, że ja chyba nie ponumerowałem jednego państwa. Okej. To państwo nie będzie <laughs> istniało. Okej. Wszyscy postanowili, że po prostu nie chcą już żyć. Ale zaraz, po co im to by było? Bo skoro stracili wszystko, muszą od nowa się rozwijać, muszą nocować w jednym państwie, a oni się ledwo mieszczą tam, to będzie niefajne. I są na nowym świecie. Każdy rejon ma co innego, więc postanowili, że nie będą już dalej myśleć, jak można to wytłumaczyć, czemu oni to chcą, tylko po prostu już się zabiją i zakończą życie. Wszyscy poszli do nieba, bo każdy był dobry. Znaczy, wszyscy poszli do nieba, ale zaraz, czemu poszli do nieba, skoro przecież musieli, skoro walczyli, a walka raczej nie jest taka dobra. Bo ci ludzie nawet nie pamiętali czasów, kiedy jeszcze byli na tamtej planecie. I też się poprawili, nawet jeśli powinni pójść do piekła, to i tak poszli do czyśćca. To jakby wiecie, ogarnęli się tam i wszyscy poszli do nieba i wszyscy skończyli dobrze. Więc to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że seria się podobała. Nie chcę jej przedłużać, bo w sumie trochę mi się nie spodobało to. Ale jeszcze będzie jedna taka seria, więc nie przejmujcie się tym. Wszystko będzie 100 razy lepsza na pewno.
No i też zrobię trochę mniejszy świat, żebym mógł to wszystko się tak podzielić na te województwa, że no jakbym miał taki cały świat na województwa podzielać, to by zajęło kilka lat, więc nara.